Nadszedł wielki czas. O, tak, jednak nadszedł. Ale tak czy inaczej, energii nam dzisiaj nie zabraknie. Maestro, tuż! W środku coś mnie morduje. Dlaczego nie mogę mówić nam to moim własnym językiem? Chowaj się!
Biorę słuchawkę do ręki, żałośnie się chybocze linka. Nakręcam numer znajomy, odzywa się zegarynka.
Za pana głowę Berlin wyznaczył bardzo wysoką nagrodę. 2 miliony. Gdzie jest ta dziwka? Na dokumentach Orszy był numer Strachowa.
Co z Orszą?
Nie żyje. Trzeba wszystko dokładnie pouzupełniać, żeby nas potem nie oskarżyli o jakiś sabotaż.
Książki? Konfiskata.
A może w karykaturze? Maskarada!
I weto! Panowie bracia!
Jezus Maria, jak ja mam coś z wątrobą? Niech zgadnę. Jakieś badanko bez zlecenia. Nie. Nie, nie chcę. To akurat nie jest pana interes. Przepraszam bardzo, ale podpisałem zgodę i wolę wiedzieć niż nie wiedzieć. A mówię ci to wszystko, bo powiedzmy, że nawet na swój sposób cię lubię.
Yeah. Volkswagen und Kevin Spacey.